Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale 13 Runda. Oczekiwanie powoli dobiega końca. Już w najbliższą sobotę, 25 września, pojedynek Anthony'ego Joshua z Ołeksandrem Usykiem o trzy pasy mistrza świata wagi ciężkiej. To bez wątpienia jedna z największych i najbardziej intrygujących walk tego roku. Postanowiłem zatem nie ograniczać się tylko do jej zapowiedzi i zamierzam nagrać dodatkowe materiały, tak by jeszcze lepiej wprowadzić w klimat tej konfrontacji. Dziś wskażę 5 moim zdaniem najważniejszych zwycięstw w zawodowej karierze Ołeksandra Usyka. Spróbuję wybrać te triumfy, które w największym stopniu wpłynęły na pozycję, jaką Ukrainiec zajmuje dziś w światowym boksie i ukształtowały go jako pięściarza najwyższej półki. W kolejnym odcinku stworzę natomiast analogiczny ranking dotyczący zwycięstw Anthony'ego Joshuy. Ołeksandr Usyk osiągał wielkie sukcesy już na ringach amatorskich, zostawał mistrzem świata oraz Europy, a przede wszystkim sięgnął po złoty medal olimpijski w wadze ciężkiej w roku 2012. Na zawodowstwie stoczył do tej pory stosunkowo niewiele pojedynków, ma ich na swoim koncie 18 i może pochwalić się kompletem zwycięstw. Przy takiej ilości występów zdołał jednak wygrać absolutnie wszystko, co było do wygrania w kategorii junior ciężkiej, deklasując naprawdę silną konkurencję. Obecnie próbuje natomiast swoich sił w wadze ciężkiej. Oto 5 moim zdaniem najcenniejszych dotychczas zwycięstw Usyka w zawodowej karierze. Na miejscu piątym pojedynek z Krzysztofem Głowackim, który odbył się niemal dokładnie 5 lat temu, 17 września 2016 roku w Gdańsku. To właśnie tego dnia Ołeksandr Usyk po raz pierwszy został mistrzem świata, pokonując Głowackiego na punkty i odbierając mu pas WBO. Tamta walka była dla Usyka dopiero 10. w zawodowej karierze, uznano jednak, że Ukrainiec jest już gotowy na starcie o tytuł i w ringu w pełni się to potwierdziło. Pretendent przez zdecydowaną większość pojedynku kontrolował jego przebieg, imponując niesamowitym wyszkoleniem technicznym, szybkością i przygotowaniem kondycyjnym. Głowacki miał dobre momenty i swojej postawy absolutnie nie musiał się wstydzić. Trafił jednak na prawdziwego wirtuoza, który zaprezentował tamtego dnia kosmiczny boks. Punktacja 119-109 na karcie jednego z sędziów była chyba trochę przesadzona, ale 117-111 u dwóch pozostałych dobrze oddawało już przebieg walki. Kibice zgromadzeni w Ergo Arenie musieli czuć, że właśnie obserwowali w akcji kogoś wyjątkowego. Na miejscu czwartym walka Ołeksandra Usyka z Derekiem Chisorą, która odbyła się 31 października 2020 roku w Londynie. Pojedynek ten bez wątpienia nie był takim koncertem Usyka, jaki zobaczyliśmy choćby w starciu z Głowackim. Pomimo początkowych trudności Ukrainiec odniósł jednak zwycięstwo i zdał trudny egzamin w wadze ciężkiej. Starcie z ograniczonym technicznie, ale słynącym z brutalnej siły Chisorą miało odpowiedzieć na pytanie, czy Usyk będzie w stanie przyjmować ciosy od tych najpotężniej bijących przedstawicieli królewskiej kategorii. I pierwsze 4 rundy mogły zasiać w tej kwestii wątpliwości, bo były czempion dywizji Cruiser miał w nich spore problemy. Chisora w swoim stylu napierał, a Usyk nie był w stanie przejąć kontroli nad pojedynkiem, w czym nie pomagał mu też mały ring. Brytyjczyk szybko jednak osłabł, a warunki zaczął dyktować Ukrainiec, osiągając coraz wyraźniejszą przewagę.
W pewnym momencie Usyk był nawet bliski zastopowania przeciwnika, ale ostatecznie pojedynek potrwał pełen dystans, a sędziowie jednogłośnie wskazali na pięściarza z Symferopola. Dwóch arbitrów widziało co prawda jego przewagę w stosunku tylko 115-113, ale zdaniem moim i większości obserwatorów była ona wyraźniejsza. Po walce nie brakowało w stosunku do Ołeksandra Usyka głosów krytycznych. Wielu kibiców uznało, że skoro miał on problemy w pojedynku z Derekiem Chisorą, to tym bardziej będzie je miał w starciach ze ścisłą czołówką. Ja widzę to jednak inaczej. Usyk udowodnił sobie, że może przyjąć uderzenie od tura takiego jak Chisora, a następnie wyboksować go dzięki atutom, jakie przynosiły mu sukcesy w wadze junior ciężkiej. Oczywiście nie wszyscy zawodnicy wypompują się kondycyjnie tak szybko jak Derek, ale choćby niedawny pojedynek z Josephem Parkerem przekonał nas, że Brytyjczyk wciąż jest pięściarzem wysokiej klasy. Konfrontacja z Chisorą była dla Ołeksandra Usyka chrztem bojowym w kategorii ciężkiej. Nie zabrakło w nim błędów, ale tak inteligentny zawodnik jak Usyk bez wątpienia wyciągnie z nich wnioski, które pomogą mu znacznie lepiej przygotować się do walki z Antonym Joshuą. Na pozycji trzeciej inny pojedynek, na który Ołeksandr Usyk musiał jechać do Wielkiej Brytanii, starcie z Tonym Bellew, do którego doszło 10 listopada 2018 roku w Manchesterze. Usyk wychodził do niego jako niekwestionowany mistrz świata w kategorii junior ciężkiej, który już zapowiadał przenosiny do wyższego limitu. I choć był faworytem, to Bellew przygotował się do tego pojedynku znakomicie. W początkowych rundach osiągnął nad Usykiem przewagę i mogło się wydawać, że rozpracował zunifikowanego mistrza. W tamtej walce otrzymaliśmy jednak potwierdzenie tego, na jakich obrotach działa procesor w głowie Ukraińca. Przez kilka rund rzeczywiście wyglądał on słabiej, ale zdążył w tym czasie dowiedzieć się o rywalu wszystkiego i wypracować sposób na odniesienie końcowego sukcesu. Zaowocowało to chyba najbardziej efektownym nokautem w karierze Usyka. W ósmej rundzie przeprowadził on znakomitą akcję, po której Bellew padł i już się nie podniósł. Do momentu przerwania pojedynku na kartach sędziowskich nieznacznie prowadził właśnie Brytyjczyk, który dał z siebie w tym starciu absolutnie wszystko. Po walce rozpłakał się jednak z bezsilności, a następnie potwierdził decyzję o zakończeniu kariery. Na miejscu drugim umieszczam najbardziej wyrównaną walkę w dotychczasowej karierze Ołeksandra Usyka, konfrontację z Mairisem Briedisem, która odbyła się 27 stycznia 2018 roku w Rydze. W stawce pojedynku znalazły się dwa pasy mistrza świata, był on też półfinałem turnieju WBSS w kategorii junior ciężkiej. Niepokonany do tamtego dnia Briedis słynął z bardzo niewygodnego stylu i w ringu się to potwierdziło. Pojedynek przez pełnych 12 rund był zażarty i wyrównany. Walkę nieco lepiej zaczął Łotysz, w środkowych rundach przewagę osiągnął Usyk, ale w końcowych odsłonach znów zrobiło się bardzo ciekawie. Na przestrzeni całego pojedynku lepszy był jednak Ukrainiec, w wykonaniu którego szczególne wrażenie robił tego dnia błyskawiczny i precyzyjny prawy prosty. Sędziowie punktowi ocenili ten pojedynek bardzo blisko. Dwóch dało Usykowi wygraną 115-113, a jeden wskazał nawet na remis 114-114. Szczególnie ta ostatnia karta była typowo gospodarska. Najważniejsze jednak, że zwycięstwo i awans do finału turnieju WBSS trafiły we właściwe ręce.
I właśnie ten finał znajduje się u mnie na miejscu pierwszym. Ołeksandr Usyk pokonał w nim Murata Gasijewa, a walka odbyła się 21 lipca 2018 roku w Moskwie. Dzięki tej wygranej Ukrainiec sięgnął po wszystkie cztery pasy mistrza świata w kategorii junior ciężkiej, a także zgarnął trofeum Muhammada Alego za zwycięstwo w turnieju WBSS. Przed walką szanse wydawały się rozkładać mniej więcej porówno. Wszyscy wiedzieli o niezwykłych możliwościach technicznych Usyka, ale Murat Gasijew słynął z bardzo mocnego ciosu, a do tego też był świetnie ułożonym zawodnikiem. W półfinale Rosjanin efektownie zastopował po kapitalnej wojnie juniora Dorticosa i finał zapowiadał się niezwykle intrygująco. Ostatecznie w Moskwie zobaczyliśmy jednak genialny występ Ołeksandra Usyka, który pokazał boks z innej galaktyki. Ukrainiec dosłownie tańczył w ringu, prezentował niezwykłą szybkość i refleks, wyprowadzał bardzo różnorodne, precyzyjne ciosy, a sam był praktycznie nie do trafienia dla Gasijewa. Kolejne rundy wygrywał do wiwatu, a Rosjanin był całkowicie bezradny i już w okolicach połowy walki widać było po jego postawie, że nie wierzy w odwrócenie losów pojedynku. Na kartach sędziowskich można było mu przyznać maksymalnie jedną rundę. Trudno wyobrazić sobie zunifikowanie wszystkich pasów mistrzowskich w danej kategorii w bardziej efektownym stylu. Walką z Gasijewem Usyk nie pozostawił najmniejszych złudzeń, że jest absolutnym dominatorem w dywizji cruiser. To był po prostu występ doskonały. Przy układaniu swojego top 5 brałem pod uwagę jeszcze dwa inne pojedynki Ołeksandra Usyka. Jednym z nich było starcie z Marco Huckiem w ćwierćfinale turnieju WBSS. Ukrainiec absolutnie zdominował tam weterana i zastopował go w 10. rundzie. Huck jednak najlepsze lata zdecydowanie miał już za sobą. Tą drugą walką była natomiast konfrontacja z Michaelem Hunterem w drugiej obronie pasa mistrza świata WBO, którego to Huntera Usyk pokonał wyraźnie na punkty. Amerykanin wówczas nie był jeszcze szczególnie znanym pięściarzem, więc to zwycięstwo nie zrobiło może wielkiego wrażenia. Dziś Hunter z powodzeniem rywalizuje jednak w kategorii ciężkiej i ociera się o światowe top 10 tego limitu. Wspólnym mianownikiem zarówno starć z Huckiem i Hunterem, jak i wszystkich z mojego rankingu jest to, że Ołeksandr Usyk walczył w nich na terenie rywala. Do boksowania na wyjeździe jest on przyzwyczajony jak chyba żaden inny czołowy pięściarz. W swojej ojczyźnie Usyk po raz ostatni toczył walkę w 2015 roku, jeszcze zanim został mistrzem świata. Za każdym razem świetnie znosi jednak presję i fakt, że kibice sprzyjają rywalowi. Nie będzie zatem dla niego zapewne problemem 60 tysięcy gardeł dopingujących na stadionie Tottenhamu Anthony'ego Joshua. Na koniec jako ciekawostkę polecę Wam jeszcze ostatnie notowanie, jakie tworzyliśmy w ramach projektu PWR Pięściarze w rankingach, o którym kilka razy już Wam wspominałem. Tym razem w eksperckim gronie pochyliliśmy się nad wskazaniem 10 najlepszych pięściarzy w historii kategorii junior ciężkiej. Jest to też dobre dopełnienie dzisiejszego odcinka, bo jak się zapewne domyślacie, wysokie miejsce w tym rankingu zajął Ołeksandr Usyk. W opisie zostawiam Wam linki do ostatecznej dziesiątki, powstałej po zsumowaniu głosów wszystkich uczestników, jak i do mojego typowania.
Teraz chciałbym Was jeszcze zachęcić do wykupienia dostępu do platformy DAZN, bo to właśnie ona pokaże sobotnią walkę Joshua Usyk. Subskrypcja wciąż kosztuje tylko 7,99 miesięcznie i w każdej chwili można z niej zrezygnować. Jeśli natomiast dokonacie zakupu z poziomu mojego reflinka, który również podaję w opisie, to część wydanej przez Was kwoty powędruje do mnie. No i na dziś to tyle. Myślę, że w środę wrzucę film z rankingiem 5 największych zwycięstw Anthony'ego Joshua, a zatem śledźcie kanał, subskrybujcie, odwiedzajcie też Facebooka 13 Runda i słyszymy się niebawem.